Co jemy? Can I have one of them? Yeah. That's chicken, yeah?
Chicken.
Yeah, alright. Takie coś sobie zamówiłem. Powiem wam, że ceny na tym lotnisku to mają z kosmosu, serialnie. Tutaj to jest <laughs> takie coś. Bułka. dziesięć euro, ponad dziesięć euro. Pogięło ich całkiem. Wam powiem, jak tak dalej, jak takie ceny będą dalej robić, to ludzie znowu zaczną jeździć ze swoimi termosami, ze swoimi kanapkami. Nikt kuźwa nie będzie płacić dziesięć euro kurde za kanapkę czy za kawę. To są jakieś jaja normalne. Naprawdę to powinno być nielegalne. Bramkę już dostałem, tylko że najgorsze jest to, że wichury się jakieś zerwały na, nad Dublinem, tam w ogóle nad U K. Jakiś sztorm szaleje. Mam nadzieję, że mi nie odwołają lotu. Już mi przysłali wiadomość, że może być różnie, mogą być opóźnienia. Niby pogoda wygląda spoko, ale mocno rzuca. A pewnie jeszcze wieje. O nie, nie jest tak źle. O, tam było gorzej. Wyżej było gorzej. No, elegancko wylądował. No i wylądował w Dublinie. Kolejna kawka, coś trzeba zjeść, bo prawie sześć godzin, pięć i coś godziny do mojego odlotu następnego. No, lecimy jeszcze do Krakowa. Kraków, później, o, masakra. Zobaczycie zresztą w shortach. Trochę, trochę drogi jeszcze przed nami jest.